Zawodnik, którego uwielbia każdy kibic reprezentacji Polski. Prawdziwa legenda polskiej piłki nożnej. Człowiek, który nie poddał się mimo tego, że przeszedł przez piekło. Oto pełna wzlotów i upadków historia Jakuba Błaszczykowskiego. Jakub Błaszczykowski urodził się 14 grudnia w 1985 roku w Truskolasach. W wieku 8 lat młody Kuba trenował w juniorskich drużynach Rakowa Częstochowa, wspólnie ze swoim bratem Dawidem. Jednak 3 lata później w życiu Błaszczykowskiego wydarzyła się straszna tragedia, która mocno wpłynęła na rozwój kariery piłkarza. Miało to miejsce w domu rodzinnym, a dokładniej w ogrodzie. Kuba bawił się wtedy w swoim pokoju, słysząc przez uchylone okno kłótnie swoich rodziców. Nagle usłyszał krzyk swojej mamy i przerażony wybiegł z pokoju zobaczyć, co się dzieje. Zobaczył swoją mamę w rowie całą zakrwawioną, podbiegł do niej i zaczął ją dotykać. Okazało się, że jego ojciec zabił matkę Kuby, dźgając ją nożem. Po latach od tragedii Błaszczykowski skomentował sytuację krótko. Wydaje mi się, że mama zmarła mi na rękach. Jednego dnia piłkarz stracił oboje rodziców. Mama odeszła, tata trafił do więzienia. Kuba przeżył szok. Przez 5 dni nie jadł, nie wstawał z łóżka, z nikim nie rozmawiał i przestał trenować. Po śmierci mamy Kuba i jego starszy brat Dawid trafili pod opiekę babci Felicji i wujka Jerzego Brzęczka, byłego selekcjonera polskiej reprezentacji. Z kolei wujek Jerzy, który wcześniej odkrył talent Jakuba i zaraził go miłością do piłki nożnej, zrobił wszystko, by załamany chłopak wrócił do treningów. Powrót do futbolu po ogromnej tragedii wymagał niezwykłej siły charakteru. Ale Kuba Błaszczykowski już wcześniej pokazał, że mu jej nie brakuje. Zawodnik jako nastolatek jeździł na zgrupowania, gdzie poznał życie piłkarskie od kuchni. To dzięki wujkowi jako 17-latek wyjechał do Zabrza, gdzie grał w szkółce piłkarskiej Górnika. Długo jednak nie wytrzymał. Wrócił do Częstochowy i rozpoczął grę w czwartoligowym klubie. Już wtedy wiedział, że ma wielki talent, dlatego zgłaszał się na testy do lepszych klubów, ale los uśmiechnął się do niego dopiero po 3 latach starań, gdy w 2005 roku trafił do Wisły Kraków. Choć niektórzy mówili, że dostał się tam po znajomości, bo Jerzy Brzęczek był kolegą dyrektora klubu, Błaszczykowski szybko pokazał, że zasłużył na tę szansę. Po zaledwie roku gry w Wiśle zdobył tytuł najlepszego pomocnika Ekstraklasy, również zdobywając mistrza Polski. Błaszczykowski w drużynie narodowej debiutował 28 marca 2006 roku na etapie przygotowań kadry do Mistrzostw Świata w Niemczech.
Rywalem biało-czerwonych była Arabia Saudyjska. Jednak na mundial w Niemczech nie pojechał z powodu kontuzji pleców. Po 2 latach gry w Wiśle Kraków został sprzedany za ponad 3 miliony euro do Borussii Dortmund. W niemieckim klubie koledzy podkreślali jedną cechę Kuby – skromność. Wielka sława i jeszcze większe pieniądze go nie zepsuły. Podczas Mistrzostw Europy 2012 w Polsce i na Ukrainie piłkarz w końcu mógł wystąpić w narodowych barwach na wielkim turnieju. Tym razem ominęły go kontuzje, a ponadto Kuba Błaszczykowski został mianowany kapitanem reprezentacji Polski. Sam turniej dla zespołu Franciszka Smudy nie był jednak zbyt udany. 2015 rok oznaczał dla Jakuba Błaszczykowskiego zmianę barw klubowych. Dla Borussii zawodnik wystąpił w 253 meczach, strzelając 32 gole i notując 52 asysty. Z Borussią zdobył on dwa razy Mistrzostwo Niemiec, raz Puchar Niemiec i dwa razy sięgał po tytuł Superpucharu Niemiec. Po wielu latach związku z Borussią Dortmund Kuba przeszedł na zasadzie rocznego wypożyczenia do włoskiej Fiorentiny. Po przeciętnym sezonie udał się na Mistrzostwa Europy 2016 we Francji, gdzie Polska dotarła do ćwierćfinału. Na pewno Błaszczykowski o tym turnieju będzie pamiętał przez bardzo długi czas, ale niestety w negatywnym znaczeniu. Kuba, pomimo swojego niesamowitego występu na tym turnieju, zmarnował rzut karny w meczu z reprezentacją Portugalii, przez co zostaliśmy wyrzuceni z mistrzostw. Po Euro Jakub Błaszczykowski został zawodnikiem VfL Wolfsburg, gdzie spędził 2 lata. Następnie Kuba Błaszczykowski powrócił do Wisły Kraków. Wtedy stanął na czele grupy, która uratowała krakowski klub w obliczu sporych problemów finansowych. Piłkarz został współwłaścicielem Wisły Kraków i związał się z nią kontraktem zawodniczym. Można powiedzieć, że Kuba stał się legendą tego klubu, strzelając 27 bramek i notując 43 asysty w 116 meczach. Jeśli chodzi o kadrę narodową, Kuba ostatni raz wystąpił w swoim meczu pożegnalnym na Stadionie Narodowym w meczu z Niemcami, gdzie pożegnano go owacją kibiców. Skrzydłowy w kadrze wystąpił 108 razy, notując 20 asyst i 20 goli. 20 lipca 2023 roku Jakub Błaszczykowski oficjalnie zakończył karierę piłkarską. Kuba Błaszczykowski, mimo wielkiej tragedii, jaka go spotkała, pokazał, że ciężką pracą można osiągnąć wielki sukces, stając się ulubieńcem polskich kibiców i jednym z najlepszych polskich piłkarzy.